Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery i standardowo chciałbym podziękować za tak ogromną ilość wyświetleń i łapek w górę pod poprzednim materiałem. To bardzo motywuje do dalszego nagrywania, no i pomaga w rozwoju kanału, więc mam nadzieję, że wszystkie pozostałe odcinki również Wam do gustu przypadną i że będziecie pamiętać o ich regularnym oglądaniu, komentowaniu i ocenianiu. Tak czy siak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zmasakrowałem Hiszpanię i utworzyłem naprawdę ogromnego wasala o nazwie Aragon. Zapytałem się Was, co sądzicie na temat utworzenia z Aragonu Marchii. No i tutaj zdania były podzielone. Jedni twierdzili, że to dobry pomysł, inni twierdzili, że to marnowanie prowincji, które mogą mi się przydać do stworzenia imperium miłości, radości, szczęścia i dostatku. Tak czy siak, ja na razie nie wiem, co z tym Aragonem zrobię. Zastanowię się w trakcie prowadzenia wojny z Tuluzą. Dokładnie tak, z Tuluzą, która jest zdradziecką szumowiną, która nie chce zgodzić się na wasalizację, ponieważ osiągnęła magiczny próg ponad stu punktów developmentu, co bardzo, ale to bardzo mnie podirytowało. Dlatego teraz ja muszę podjąć następujące kroki. Przede wszystkim anuluję military access, który kiedyś wyprosiłem od Tuluzy, gdyż gdybym go nie zabrał, to w momencie wypowiedzenia wojny straciłbym pięć stabilności. A na to pozwolić sobie po prostu nie mogę. Teraz klikamy Declare War. No i jak widzicie, mam obecnie minus pięć stabilności za fakt, iż posiadam trust właśnie z Tuluzą. Trust ten posiadam z racji, iż, już wam tłumaczę, proszę bardzo, dałem im gwarancję niepodległości, która teraz w momencie zabrania daje mi z nimi trust do roku, halo, halo, zaraz wam powiem, do roku którego? tysiąc sześćset jedenastego. Czyli musimy poczekać, po prostu poczekać. W międzyczasie tak zwanym możemy na przykład zająć się naszym wasalem Bizancjum, który moim zdaniem powinien właśnie zgodzić się na anektowanie, więc anektujmy go. Jego aneksja nie potrwa zbyt długo, ponieważ tylko do tysiąc sześćset czternastego, czyli względnie szybko będziemy go anektować, więc jeden dyplomata poszedł już właśnie do Bizancjum, żeby tam się zająć swoimi sprawami, natomiast kolejni dyplomaci będą, jeden, poprawiać relacje z Commonwealthem, czyli naszym głównym sojusznikiem przeciwko Ottomanom, tak, przeciwko Ottomanom, dobrze mówię, tak, przeciwko Ottomanom, a drugi dyplomata będzie claimował właśnie tych Ottomanów, ponieważ my potrzebujemy jak najwięcej claimów na ten imperialistyczny kraj, jeżeli chcemy go zmasakrować. A tak, uwierzcie mi, że chcemy. Chcemy go zmasakrować, ponieważ moim zdaniem jest on zbyt wielkim powerhouse'em w tym regionie, a moim zdaniem jedynym powerhouse'em w tym regionie powinien być ja. Zacznijmy może claimowanie prowincji od tych tutaj może na południu, ponieważ naszym celem przede wszystkim jest dostanie się do Jerozolimy, czyli do prowincji Kudus obecnie. W tym celu będę musiał sklejmować prowincję Gazę. Gazę, na którą być może już claima posiadam. Za chwilę zobaczymy. Nie, nie posiadam, więc claimujemy prowincję Gazę. Ponadto też warto wspomnieć, że posiadam sklejmowanych całych mameluków i tylko czekam na odpowiedni moment, by ich zaatakować. Powiem też więcej. Ja mógłbym tych mameluków zwasalizować.
Co byłoby naprawdę fajne, bo mamelukom jest co zwracać. Zaoszczędziłbym punkty administracyjne oraz agresywną ekspansję, więc może dobrym pomysłem byłoby właśnie zaatakowanie tych mameluków, zmuszenie ich do wasalizacji, a następnie zwracanie im korów. Plan moim zdaniem genialny i bardzo prosty do wykonania, ponieważ mamelucy nie mają zbyt potężnych sojuszników. Ale zanim to zrobimy, najpierw standardowo poczekajmy, aż nasza sytuacja w kraju się uspokoi. Ponadto też pisaliście mi w komentarzach, że powinienem najpierw zmusić Aragon do tego, żeby stał się katolicki, ale Aragon jest katolicki, ponieważ to nie wiem, ktoś myślał, że Aragon chyba jest protestancki, ale to jest niemożliwe. Aragon zawsze jest katolicki, tak samo jak Hiszpania praktycznie zawsze jest katolicka. Nigdy nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby kraje iberyjskie były inne niż katolickie. Tam zawsze historycznie był katolicyzm, tam protestantyzm nigdy nie dotarł. Ale dobra, Italian Engineer dostępny. Po prostu mamy dostępnego jakiegoś inżyniera, którego możemy zatrudnić, albo po prostu powiedzieć, że nie. My go oczywiście zatrudnimy, on da nam czterdzieści military powera, to kosztuje trzysta dukatów, nas na to stać. A propos dukatów pisaliście też w komentarzach, że skoro mam tyle pieniędzy, to może bym pobudował forty. I w sumie nie jest to takie głupie. Zbudowanie fortów będzie mi zwiększać Army Tradition, a i tak i tak nie mam co z tymi fortami robić, więc zwiększę w niektórych prowincjach mm, po prostu fort do poziomu drugiego, co powinno dać mi naprawdę niezłe bonusy. Więc budujemy, budujemy, wszędzie na granicy postawimy, może nawet w Tirolu postawię ten fort, a co tam, co mi szkodzi. Im więcej fortów, tym lepiej, w szczególności, że mnie stać na ich utrzymywanie po prostu. Po prostu mnie stać. Jeżeli chodzi o marketplace'y, to również powinniśmy je budować w każdej możliwej prowincji, no bo dlaczego by tego nie robić, skoro możemy to robić. Dalej, baraki, gdzie możemy je postawić? Zaraz sprawdzimy, halo, halo, możemy je postawić w jednej prowincji tutaj daleko na południu i my to zrobimy, więc prowincja na południu zabudowana, plantacje również postawione. Mamy bardzo dużo pieniędzy, które trzeba przeznaczać na takie rzeczy. Nie możemy pozwolić, żeby te pieniądze o, tak po prostu leżały, żeby one nic nie robiły. One muszą non-stop coś robić. W ogóle też mamy możliwość rozwinięcia naszych baraków do training fieldsów, co oznacza, że będziemy mieli jeszcze więcej manpowera, a to mi się bardzo, bardzo podoba, bo ja mam bardzo dużo pieniędzy, które mogę na to przeznaczyć. Im więcej manpowera będzie miał mój kraj, tym łatwiej będzie mi prowadzić wszelkie wojny tego świata. I z tym światem w zasadzie, więc budujmy, budujmy, jak widzicie, hajs maleje i to ogromnej, w ogromnej prędkości maleje. Z tego względu, że training fieldsy to już nie byle co, to troszeczkę kosztuje sto dziewięćdziesiąt siedem dukatów, kosztuje jeden, zostało mi już tylko trzy tysiące pięćset dukatów, ale mimo wszystko warto te pieniądze zainwestować. I tak, i tak nie miałem co z nimi robić, a dzięki temu, że mam dostęp do tych właśnie training fieldsów, to przynajmniej dobrze to wszystko zainwestuję, a mój manpower powinien być już wiecznie na tak wysokim poziomie, że nie będę musiał się przejmować żadnym attrition, ani tym, że będę potrzebował jakichś trusów czy innych rzeczy z krajami, by odregenerować mój manpower, ponieważ on zawsze będzie na wysokim poziomie po prostu. Mogę przejść na kolejną technologię administracyjną, co oczywiście robię, ponieważ to mi się po prostu przyda. Więc przechodzę na kolejną technologię administracyjną, mam już technologię piętnastą. Co to dla mnie oznacza? Oznacza to dla mnie tyle, że będę mógł teraz używać Forced Marszu, ale to nie wszystko. Będę mógł również Niedługo zmienić sobie fokus na ideę, znaczy nie na ideę, tylko na technologię, przepraszam, na technologię dyplomatyczną, ponieważ obecnie głównie korzystam właśnie z tej technologii dyplomatycznej, ponieważ ja anektuję bardzo wiele krajów, ja tworzę bardzo wiele krajów, no i ogólnie rzecz biorąc opieram całą swoją rozgrywkę Papal State'em o właśnie tych wasali, których mam nadzieję będę miał z czasem coraz, coraz więcej. Bizancjum jest anektowane, wszystko się dobrze układa. Myślę, czy nie zaatakować tych mameluków teraz, czy przystąpić do ataku zanim, mam, zanim zdecydowali się na to Ottomani. Moim zdaniem nie jest to taki głupi pomysł, będę miał za dużo dyplomatycznych relacji, to prawda, ale sześć na pięć to jeszcze by mnie tak nie zabolało, w szczególności, że i tak, i tak miałbym wciąż punkty na plusie, a podczas aneksji Bizancjum i tak do niczego te punkty innego nie są mi potrzebne, więc my chyba zdecydujemy się na ten atak, tylko najpierw potrzebujemy naszych transportowców. Transportowców, które gdzieś zniknęły, one gdzieś tu były, o proszę bardzo, są i transportowce. I widzimy, że ja tych transportowców mam trzydzieści siedem, więc mogę na luzie przetransportować moich żołnierzy tutaj na terytorium Mameluków. Pytanie tylko, czy wystarczy mi War Score'a, żeby tych Mameluków całych anektować, czy też zwasalizować. Zaraz zobaczymy. Halo, halo, sto sześć. sto sześć procent War Score'a kosztuje zwasalizowanie Mameluków. To jest smutne, to jest bardzo smutne. Co to dla mnie oznacza? No wypowiedzenie wojny Mamelukom teraz byłoby po prostu głupie. Po prostu głupie. Chyba że, chyba że udałoby mi się zrobić coś innego. Hmm. Hmm, ciekawe, ciekawe. No myślę teraz nad tym, jakby to zrobić tak, żeby było dobrze. No bo z jednej strony bardzo bym chciał wasala Mameluka, ale z drugiej strony no widzę, że to jest na razie niemożliwe, żeby go zrobić tym wasalem. Musiałbym wypowiedzieć mu dwie wojny. W jednej musiałbym zabrać mu wszystkie prowincje, jakie mogę, a w drugiej po prostu zwasalizować. Plan dobry, ale troszeczkę wydłuża cały misterny plan, który tutaj przygotowałem. Ponadto, kiedy ja tutaj tak gadałem sobie, to zauważyłem, że Wielka Brytania zerwała ze mną sojusz, co mnie troszeczkę smuci, a Francja wypowiedziała wojnę Burgundii, chcąc ją zmasakrować. To też jest smutne, ponieważ Burgundia chyba ma całkiem sporo korów, prawda? Nie, ona nie ma korów, ma dużo claimów. Czy coś ma dużo korów na, na Francję? Wydaje mi się, że nie. No tak zastanawiam się, czy nie mogę stworzyć jakiegoś wasala, któremu bym coś zwracał, ale widzę, że niezbyt, więc wyślemy sobie teraz kolejnego misjonarza na kolejną misję. Niech on tam nawraca razem z drugim misjonarzem, którego mamy z tego faktu, że jesteśmy Defender of the Faith. No i cóż, mimo wszystko ja tych mameluków zaatakuję, zdecyduję się na atak, ponieważ no, no co innego mam robić? No coś robić trzeba, więc robimy połączenie regimentów, attach to transport. No i płyniemy w wielką podróż do Mameluków. Przy okazji też widzę, że mogę przejść na kolejną ideę Quantity, która da mi Land Maintenance Modifier minus dziesięć procent. Oczywiście przechodzę, no bo czemu by nie, w szczególności, że teraz będę walczył z murzynami. To nawet nie będą ludzie, to będą jacyś murzyni, jakieś tam podludzie z pustyni, więc powinienem dać na ludzie sobie radę, nawet jeżeli będę zacof-, zacofany technologicznie, technologicznie pod względem militarności oczywiście.
Dobra, Rebel Uprising, Austrian Separatist. No cóż, powstaną w prowincji Kärnten. Czy ja mam jakichś żołnierzy tutaj niedaleko? Będę miał, więc na luzie mogę tam ich już ustawić. Niech czekają, a moi żołnierze niedługo dotrą do mojej wspaniałej bazy wypadowej na Mameluków tutaj w Taranie, więc halo, halo, dzień dobry, jestem w Taranie i chciałbym wypowiedzieć wam wojnę, drodzy Mamelucy. Halo, halo, Mamelucy, czy ja mam na was casus belli? Nie mam na was casus belli, co mnie bardzo smuci. Jakim prawem ja nie mam na was casus belli? Trzeba szybko ten casus belli zrobić i to będzie casus belli na Ixandrię. Ixandrię, która no jest ich stolicą obecnie, ale postaram się mimo wszystko w tej wojnie tę stolicę zabrać. Z tego względu, że ona jest tutaj najciekawszą prowincją, jaką można zyskać w całej tej wojnie. Papal State dostaje claim na Bourbona. No ciekawe, czy to nie jest przypadkiem prowincja Francji? Tak, to jest prowincja Francji, więc na razie nic z tym nie zrobię. Na razie mogę tylko i wyłącznie czekać, aż claim mi się skończy robić. I ten claim za chwilę się skończy robić, ponieważ jest już osiemdziesiąt procent produkcji tego claima. Ponadto niedługo będę mógł też zaatakować Toulouse, co bardzo będzie mnie cieszyć. Okej, dyplomata wrócił, więc wypowiadamy wojnę. Jak widzicie, mają oni sojusz tylko i wyłącznie z Fungi, więc w ogóle nas to nie rusza. Fungi to jest kraj, który znajduje się gdzie tak naprawdę? Gdzie jest jakiś kraj Fungi? To jest gdzieś tutaj na południu? Co to jest Fungi? Nie mam żadnego pojęcia. Brzmi jak coś murzyńskiego, więc wypowiadamy wojnę o Ixandrię. No i lecimy. Dzielimy naszą armię na dwa. Jedna idzie tutaj, żeby powstrzymać tę <laughs> armię Mameluków, druga idzie do Ixandrii, żeby ją oblegać. No i wydaje mi się, że jakoś to będzie, mimo wszystko. Jakoś to będzie, bo jakoś to być musi. Okej. Jedna prowincja już oblegana, druga prowincja zniszczona. Pytanie tylko, czy my możemy przejść przez Ottomanów? Możemy! Mamy prawo przemarszu przez Ottomanów wynikające z tego, że, no, jakby na to nie patrzeć, Mamelucy mają prawo przemarszu. Ponadto Mamelucy walczą jeszcze, jeszcze z Medribari, co nam może naprawdę pomóc. Jeżeli Medribari spisowałoby pierwsze z Mamelukami, to być może udałoby nam się zmusić Mameluków do wasalizacji. A to by nam poszło naprawdę, naprawdę po naszej myśli. No bo no, na tym nam zależy najbardziej. Czyli jeżeli, zmusi, jeżeli Medribari teraz spisuje z Mamelukami, zabierzemy chociaż jedną prowincję, to my będziemy mogli elegancko tych Mameluków zwasalizować. Brzmi naprawdę dobrze. Przy okazji też chyba zmarł nam jakiś doradca. Tak, jest to doradca dyplomatyczny bardzo ważny, więc zatrudnimy sobie kolejnego. Plus trzy, niech nam zwiększa nasz przychód, który jest swoją drogą bardzo, bardzo wysoki. Kolejnych misjonarzy wysłałem na kolejne misje, a anektowanie Bizancjum trwa. Widzę tylko, że jeden z naszych przyjaciół tutaj się opierdziela, nic nie robi, a powinien robić, więc niech na przykład fabrykuje claimy na Francję. Dlaczego by nie? Jeżeli zaś chodzi o Toulouse, to widzę, że z nią jest taka sprawa, że ona wzięła sobie sojusz z Burgundią i Portugalią. Czy to nas rusza w ogóle w momencie, kiedy mamy takiego wielkiego wasala Aragon? Ale mimo wszystko jest to dość irytujące. Z drugiej strony też Burgundia jest okupowana właśnie przez Francję, więc nie wiem, czy ona cokolwiek będzie mogła pomóc Toulouse, z którą trusa będę miał jeszcze przez chyba kilka lat. Zresztą możemy to sprawdzić w zakładce dyplomatycznej mojego kraju. Widzimy, że do tysiąc sześćset jedenastego, czyli jeszcze przez dwa lata mam trusa z tym podludzi, podludziowym krajem.
Dobra, oblegamy kolejne prowincje Mameluków, nie przejmujemy się niczym. Czy Mamelucy mają Mekkę, czy mi się tylko wydaje? Tak, oni mają Mekkę, Makka. Makka to jest chyba Mekka, dobrze mówię? Chyba na pewno to jest Makka. Makka, Mekka, czy to jest chwileczkę? Tak, to jest Religious Center, oni mają Mekkę. <laughs> Wszystko im zabrali, tylko nie Mekkę. To jest ciekawe, to jest ciekawe. Innymi słowy, my idziemy tutaj robić taki swój dżihad, taką świętą wojnę, krucjatę zrobiliśmy właśnie teraz i podbijamy, masakrujemy wszystkich muzułmanów tego świata. To nawet miłe, nie ukrywam, naprawdę miłe. Czy oni dalej walczą z tym Medribari? Dalej walczą z Medribari, co mi się podoba, ponieważ istnieje prawdopodobieństwo, że Medribari im coś zabierze, po prostu, że Medribari zabierze im jakąkolwiek prowincję, a ja bym był z tego powodu bardzo zadowolony, naprawdę. O! O! Dostajemy event, że wasale będą płacić nam więcej, co nam się podoba, z tego względu, że jakby się zapomnieli, mamy wielkiego wasala Aragon, który znajduje się tutaj po lewej stronie na Półwyspie Iberyjskim. Dobra, moja wspaniała armio, zmasakrujcie te wszystkie powstania. Ponadto mamy buntowników w Karnten. Nie, nie w Karnten, w Krejnie. Dlaczego w Krejnie? Jakim prawem w ogóle? Miało być w Karnten. No nieważne, dobra. Zmasakrujmy więc ich w Krajnie. Mam nadzieję, że wystarczy mi żołnierzy. Wystarczyło jakimś cudem. Teraz tak, manewr numer dwa. Czy w Gryzie miałem fort? Nie miałem fortu, więc no, trzeba będzie się tam po prostu wpakować i zmasakrować tych imperialistów. Halo, halo, udało nam się. Jak widzicie, mam sto osiem tysięcy manpowera. Manpower w ogóle mi nie spada. W ogóle. Kompletnie nie muszę się nim przejmować. To wynika to głównie z tego, że jakby na to nie spojrzeć, no to mam teraz ideę quantity oraz zabudowany kraj barakami. A to oznacza, że nic kompletnie mnie już tknąć nie może pod względem manpowera. Dlatego właśnie między innymi lubię tak bardzo ideę quantity, bo ona pasuje do mojego stylu gry. Okej, Medribari dalej oblega, co może oblegać, a z tego co widzę, Mamelucy nie za bardzo chcą tutaj cokolwiek zrobić. Czy chcą zostać moim wasalem? Chcą zostać moim wasalem, o dziwo. Mamelucy chcą zostać moim wasalem, co mi się bardzo podoba. Tylko żebym im wcześniej Iksandrię zabrał. Brzmi dobrze, nie? Zabrać Iksandrię i niech staną się wasalem. Można tak? No. Mameluk set Iksandria to Papal State, Mameluk Wasal of... Tak, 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 tak. Wygląda to dobrze. Chociaż z drugiej strony, czy ja chcę? Czy, czy, czy ja chcę tę Iksandrię? Ha. Dobre pytanie. Jakim w ogóle prawem, jak to jest, że jak... A nie, dobra, już rozumiem. Bo chciałem się zapytać, jak to jest, że jak każę im oddać Aleksandrię oraz zostać moim wasalem, to płacę więcej punktów dyplomatycznych, jak gdybym chciał im zabrać, mm, znaczy po prostu ich zwasalizować, ale wynika to chyba z tego, że po prostu wasa-, koszt wasalizacji jest mniejszy po prostu wtedy, kiedy zabieram im Aleksandrię, a na Aleksandrię mam claima, więc nie kosztuje mnie to punktów dyplomatycznych. Pewnie się też zastanawiacie, dlaczego ja chcę tę Aleksandrię. Bo to jest bardzo fajna prowincja, którą nawet wolałbym korować, szczerze powiedziawszy, więc ja to zrobię, po prostu. Ja to mogę zrobić. I ja to zrobię w taki sposób, że akceptuję to.
Zostaliśmy teraz przerzuceni do wojny z Medribari właśnie, ponieważ oni walczyli z Medribari, a my z racji, że jesteśmy teraz ich seniorem, to musimy ich uratować. I teraz tak, co zrobimy? Co zrobimy? Przede wszystkim musimy się zapytać, gdzie jest Medribari. Medribari to jest ten kraj tutaj, taki jakiś tam podludziowy kraj. Innymi słowy, nic dużego. Co więc możemy zrobić? Możemy tam wysłać naszych żołnierzy i powiedzieć, słuchajcie, to jest teraz nasz protektorat, to jest teraz nasz kraj, to są nasze ziemie, więc wypierdzielać. Ottomani mają naprawdę ogromne siły na granicy tutaj z nami i generała trzygwiazdkowego, nie wiem skąd oni go mają, ale mają. To jest bardzo dziwne. Tak samo jak dziwne jest to, że mogę nawracać kolejne prowincje. Super sprawa. Bizancjum niedługo skończy aneksję. Ja mam jakiegoś dyplomatę nowego. Skąd ja mam tego dyplomatę? Skąd on wynika? Halo, halo? Czy ja podbiłem coś, co mi daje dyplomatę? Czyżby Aleksandria dawała mi dyplomatę? Nie, nie wydaje mi się. Może to dlatego, że jestem tym, tym, tym papieżem. Kto wie, kto wie. Dostaliśmy casus belli na Czechów. Dlaczego? Jakie to casus belli? Religious Unity. O, a to ciekawe. Co tu się stało? A, Czechy zdradziły. Czechy nie są już chyba cesarzem. Dobrze mówię? Tak, tak, tak. Nassau został cesarzem. Wiecie dlaczego? Bo Czechy zdradziły. Czechy przeszły na protestantyzm, a tylko katolicy mogą być cesarzami, więc no, Czechy dały dupy. Z jednej strony przykre, z drugiej strony nam to pomaga. Wiecie dlaczego? Dlatego, drodzy widzowie, że jak będziemy chcieli wbijać się w cesarstwo, to będzie nam łatwiej podbijać te cesarstwo po prostu, to cesarstwo po prostu, więc no, jakby nie patrzeć, jest fajna sytuacja. Mamy nowember tysiąc sześćset jedenastego roku, co oznacza, że my możemy wypowiedzieć wojnę Tuluzie. Oczywiście, że możemy. Możemy także, jakby na to nie spojrzeć, jakby na to nie spojrzeć, możemy także wezwać do tej wojny Portugalię. Czy nas to by zabolało? <laughs> Moim zdaniem w ogóle. Pytanie tylko, co się stało z moim sojuszem z Czechami? Już nie istnieje. To z czym ja mam sojusz obecnie? Czy ja mam w ogóle jakichkolwiek sojuszników w tym regionie? Commonwealtha. I to wszystko? Potrzebuję nowych sojuszników. Kogokolwiek. Skandynawię? Nie brzmi głupio. Dobra, najpierw ważne rzeczy, czyli Tuluza. Tuluza przede wszystkim. Declare war, take Roussillon. Burgundia i Portugalia im pomogą, nas to w ogóle nie rusza. Mamy duże siły, ruszamy na Tuluzę. Dalej, dalej. Ręce gadżeta, potrzebuję tutaj moich statków, żeby blokować porty w Tuluzie. Niech War Exhaustion im się ładuje. Mamy nowego papieża. Taki średni bym powiedział. Ponadto znany nam event, Cardinal Nephew. Oczywiście mówimy, że no nie, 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 no pięć, pięć prestiżu, pięć devotion możemy zyskać albo stracić devotion. No wolę zyskać nawet jeżeli mam na fulla. A nie wydaje mi się, żebym miał jakiekolwiek bonusy, czy, czy wynikające z tego, że pozwoliłbym mojemu bratankowi na bycie, czy tam siostrzeńcowi, na bycie papieżem. Genua woła nas do wojny z Ottomanami.
My nie akceptujemy tego wezwania. Nie będę teraz walczył z Ottomanami. Nie, kurde, zaakceptowałem! Matko bosko, ale to zepsułem. Zaakceptowałem wezwanie Ottomanów do wojny. Czy ja teraz przewodzę w tej wojnie? Na szczęście nie, ale zrobiłem gałgaństwo. Czy mogę wezwać Commonwealtha osobno? Nie mogę. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. No to się zepsuło. No to się zepsuło, nie ukrywam. Nie taki był plan. Plan troszeczkę się nie powiódł, wymknął się spod kontroli, ponadto Ottomani swoją flotą tutaj przypłynęli i robią nam naprawdę duży wpierdziel. Oj, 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 Ottomani, Ottomani. Moja wspaniała floto. Wspaniała floto, dlaczego do tego doszło? Czy musiało do tego dojść? Nie wiem, ale wiem, że flota Ottomanów musi się pożegnać z życiem. Po prostu musi. Flota ottomańska. Natychmiast, do mnie, do mnie! Stać! Powiedziałem, stać! Kurwa, pływają po tym morzu. Nie jest dobrze, walczę z Ottomanami, to mi się bardzo nie podoba. Ottomani mają naprawdę spore siły. Rozwalili mnie w bitwie tutaj jednej. Nie no, trzeba pisować z Medribari przede wszystkim. Medribari, chcesz pokój? Chcesz. Dobra, White Peace'a, nic więcej od ciebie nie chcę. Dobra, jeden peace mamy. Tuluza, aż wojna z Tuluzą teraz będzie dla mnie niszcząca, bardzo niszcząca. Oj, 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 no sytuacja wymyka się spod kontroli. Naprawdę wymyka się spod kontroli. Przez przypadek kliknąłem i że zaakceptowałem wezwanie Genui do wojny, a że byłem obrońcą wiary katolickiej, to mi w ogóle to wezwanie wyskoczyło. Właśnie z tego to wynikało. Źle to wygląda. Czy moje statki mają jakiekolwiek szanse z tą flotą? Co to jest głównie? Czy to są głównie transportowce? Nie, to są głównie bojowe galery. Dobra, nie mamy z tym szans. Kompletnie nie mamy szans z ich flotą. Nie będę więc z nią walczył. Nawet nie będę próbował. Ale to, co mogę spróbować zrobić, to zrekrutować przede wszystkim armię. Armię, która będzie się składać z... z ośmiu piechoty, czterech kawalerzystów i czterech dział. Ja już mógłbym zwiększać tę armię, ale na razie się wstrzymam. Więc niech się rekrutują, niech się rekrutują, niech się rekrutują wszyscy. Wszyscy! Niech każdy zdolny do walki idzie na front. Możemy też wziąć kolejną ideę militarną, ale my jesteśmy chyba już zacofani technologicznie, prawda? Tak, jesteśmy zacofani technologicznie, więc wstrzymamy się z tym. Możemy co najwyżej, co najwyżej wziąć kolejną ideę administracyjną. Bo to wydaje się spoko pomysłem. Dobra, przegraliśmy jakąś bitwę w Suakinie. No to było do przewidzenia, no bo jednak Ottomani tutaj manewrują i robią co chcą. Raczej długo nie wytrzymamy w tej wojnie z Genuą. Zresztą Genua chyba sama będzie chciała spisować niedługo. Bardzo mi się to nie podoba. Oj, tak bardzo mi się to nie podoba. Nie wiem, co mogę zrobić jeszcze, żeby uratować sytuację. Mógłbym ewentualnie, no, przegrupować się. Mam za małą armię. To był błąd przede wszystkim. Za mała armia, za mała armia, kiedy robiłem tak agresywne manewry. Mogłem spokojnie sobie tę armię dobudować, stać mnie na to było, ale jak ostatni idiota zapomniałem o tym kompletnie. Byłem zbyt pewny siebie, no i teraz za to mam. Ottomani na mnie ma idą, manewrują armią po moich granicach, czy tam między moimi granicami. Zawołali tutaj wojny Persję, co w ogóle bardzo boli. No, sytuacja wymyka się mocno spod kontroli. Nie o takie Papal State'y walczyłem.
Może tak. Zmasakrujmy tych Burgundczyków, którzy próbują oblegać mój fort. Skoro mowa już o fortach, to warto wspomnieć, że moje forty dwupoziomowe tutaj troszeczkę ratują mi dupę w tym momencie. Ale niedługo, nie na długo niestety, nie na długo. Dobra, mam czterdzieści cztery tysiące żołnierzy. Mogę tym podejść tutaj, tylko potrzebuję lepszego generała. Dużo lepszego generała. Sprawdźmy, kto jest... No, to się nam udało. Papież. Papież jest całkiem dobry. Ma dużo w manow-, manewr-, manewrowości, więc może jak będziemy walczyć w górach, to nie będziemy mieli minusów. Ma to Tuluza wbiła się w Roussillon, no nie wierzę, no ja w to nie wierzę po prostu, jak grubym trzeba być. Na szczęście wygrałem tę bitwę, dobra. Daliśmy radę. Ottomani okupują południe moich ziem, czyli moje etniczne ziemie na pustyni. Natomiast moje armie, no, będą się zbliżać tutaj do armii ottomańskich z nadzieją, że uda mi się je pokonać. Pytanie tylko, czy mi się uda je pokonać. No to jest pytanie za sto punktów. O matko bosko, co wy robicie? Co wy robicie? Wbili się w moje armie w Serbii. Dobra, wysłałem tam więc wszystko, wszystko, wszystko. Dalej, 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 ręce gadżeta. Może się uda, może się udać. No, gówno się uda. Gówno się uda. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, panowie, do tyłu. Do tyłu! Kurde, mają ogromne siły, za duże siły. Zdecydowanie za duże siły. Aj, Stuluzo, nie chcesz spisować? Chcesz zostać moim wasalem? Mhm, gówno. To wiesz co zrób? Oddaj mi co możesz. Zwróć kory Aragonowi. O, te dwa. I oddaj mi prowincje, jakie możesz. Takie prowincje. Ale widzę, że nie chcesz na razie ich oddać. No smutek i żal. Tuluza wie, że ona to wygra. Ona wie, że ona to wygra z racji, że ja tutaj teraz walczę, walczę na kilku frontach. No, mam naprawdę przejebaną sytuację, która nie była planowana. Przypadek, jeden głupi przypadek. Ja nie chciałem akceptować tego wezwania do wojny z Otomanami. Nie chciałem, przypadkowo mi się kliknęło. Aj, wszystko, wszystko przez to, że tak się zagadałem z wami. No jak zwykle, jak zwykle zgałganiłem. Musiałem coś zgałganić. Miałem taki ładny kraj i teraz wszystko zostanie zatracone. Chyba że jakoś wymyślę jakąś kontrofensywę, żeby w tych Otomanów uderzyć. Albo Genua po prostu spisuje. Tylko czy Genua chce spisować? O co oni walczą w ogóle? O Mantegrę, czyli mają to zajęte. Genuo, spisuj z nimi na litość boską. Nie walcz. Genuo. Genuo, błagam. Nie upokarzaj się. Po prostu się poddaj, nie masz szans w tej walce. Tuluza odbita. Matko bosko, nie tak miało być. Dobra, trzeba uratować sytuację. No, trzeba uratować sytuację. Przynajmniej jedną wojnę trzeba wygrać. Nie mogę pozwolić, żeby imperialiści robili co chcą. No tak się nie robi po prostu. Serbia padła, wszystko pada. Ich ogromne armie przebijają się przez moje ziemię. To mi się nie podoba, nie ukrywam, to jest bardzo, bardzo złe. Armie Tuluzy wbiły się we mnie i przegrywam kolejną bitwę. Przegrywam na wszystkich frontach nagle. Portugalia tutaj również przypłynęła, czując po prostu wezwanie ottomańskie. Źle to wygląda, powtarzam raz jeszcze. Nie o takiego Ottomana, i tam czy tam Papal State'a walczyłem. Nie tak to miało wyglądać. Wygrajcie w końcu z tą Tuluzą. Okej, anektowaliśmy Bizancjum. Niewiele nam to teraz pomaga, wręcz przeszkadza jeszcze bardziej.
Okej, chwila, moment. Jak mogę z tego gówna wyjść? Zastanówmy się. Mają ogromne siły. Czy ja mogę się z nimi równać? Nie mogę. To jest pewne. Po prostu tych sił nie pokonam. Tej siły już nie powstrzymam. Moją nadzieją jest to, że Genua spisuje. Tylko że Genua nie chce spisować. Bo ona wierzy, że ma szansę. A ona nie ma szans. God damn it. Dobra, pomyślmy. Wycofajmy nasze armię tutaj. W ten rewir. Tuluza padła. To mi się podoba. Portugalia może będzie chciała spisować za chwilę na White Peace'ie. Nie chcę na razie. Dobra, naszych żołnierzy tutaj proszę podesłać. Wszystkich. Wszystkich żołnierzy proszę tutaj podesłać. Natychmiast. Dlaczego Nassau chce militarach? Nieważne. Dobra, masz. Okej, nasze siły są zgromadzone. Małe, bo małe, ale są. Teraz tylko tak. Jak zmasakrować moich wrogów? To jest dobre pytanie. Możemy przejść na kolejną technologię militarną, co powinno nam uratować nieco dupę. Mm. Mam zmawbolowane forty, o dziwo. Nie wiem po co, ale są. Dobra, oni oblegają niektóre forty, co oznacza, że jeżeli teraz wbiję się w tę armię dwudziestu czterech tysięcy Ottomanów, to powinienem móc ich zmasakrować, zanim oni dobiegną, więc sprawdźmy to. Podeślimy, poślimy całą naszą wojska tam właśnie. Mamy bunty w Wallis, ale nas to nie interesuje teraz, nas interesują wojska ottomańskie. Zmniejszmy prędkość gry przede wszystkim, bo za szybko to się wszystko dzieje. No i dobra, chyba YOLO będzie teraz takie małe, małe, co? Postarajmy się to wygrać. Nie, kurwa mać! No idą, idą, idą sobie pomóc. Chociaż, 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 chociaż. Tutaj, tutaj, żołnierze obok, macie sto tysięcy żołnierzy. Ogromną bitwę. Weźcie w niej udział, weźcie w niej udział. Macie lepszą technologię, dużo lepszą. Macie czołgi, macie czołgi. Macie czołgi. Na litość boską macie czołgi. No macie czołgi! Aj! Za gówno. Co za gówno. No nie wierzę w to, ja to nie wierzę. Jeden przycisk źle kliknięty i czym to zaowocowało? Burgundia tutaj mi się w ogóle desantuje. Co się tutaj dzieje? Burgundio, sio ode mnie. Nie chcesz White Peace'a? Nie chcesz. Na razie. Aaaa. I, ta, I ci Ottomani, którzy jeszcze szarżują, jeszcze próbują. Matko Bosko, Mater Dei. A, na, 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 nie o taki Papal State walczyłem. Nie tak to miało wyglądać. Nie wiem, jak jeszcze z tego wyjdę, ale wiem, że ten odcinek jest już wystarczająco długi, więc mam nadzieję, że odcinek, pomimo tego małego gałgaństwa, które zaowocowało wojną z Ottomanami, która mam nadzieję mimo wszystko skończy się poddaniem Genui, a nie oddaniem moich ziemi Ottomanom. No nieważne, nieważne. Mam nadzieję, że odcinek tak czy wam się podobał. Mam nadzieję, że będziecie pamiętać o jego skomentowaniu. Mam nadzieję, że będziecie pamiętać o jego ocenieniu. Mam nadzieję, że mimo wszystko wygram tę wojnę. Jeszcze nie wiem jak, ale na pewno ją wygram. Postaram, albo przynajmniej postaram się ją wygrać. Więc wyczekujcie kolejnych odcinków i do usłyszenia w kolejnym materiale.